Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać screenshot w telefonie HMD Skyline. By wykonać screenshot, musimy nacisnąć przycisk zasilania oraz ściszania telefonu w tym samym momencie. Możemy też przesunąć palcem do góry, tak aby wysunąć okno działających aplikacji i nacisnąć tutaj, aby wykonać zrzut ekranu wybranej aplikacji. Jeżeli będziemy mieli na przykład wybraną jeszcze przeglądarkę i przejdziemy tutaj, będziemy mogli wybrać, czy chcemy zrobić screena z ustawień, czy przeglądarki. Możemy też zrobić screena, otwierając centrum sterowania, a następnie wyszukując opcji zrzut ekranu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.